Cześć! Witajcie w nowym roku szkolnym w Z S E H. Mam nadzieję, że wakacje minęły Wam świetnie, zresztą tak samo jak nam, oraz jeszcze większą nadzieję, że jesteście wypoczęci oraz chętni do pracy.
W tym roku szkolnym na naszym kanale zobaczycie przeróżne eventy szkolne, konkursy, wywiady i przemówienia oraz różne niespodzianki. Jeśli chcecie zobaczyć więcej z naszego życia, możecie wpaść na naszego Instagrama.
Serdecznie zapraszamy! Nasza szkoła brała udział w konkursie Wiedzy o życiu Mikołaja Kopernika organizowanym przez Kortosferę w ramach Olsztyńskich Dni Nauki i Sztuki. Dwie drużyny z klasy trzeciej T G P pod okiem pana Mikołajczyka oraz pana Czuby stoczyły ciężką walkę.
Pomimo naszych przygotowań i starań, nie, niestety nie udało nam się zająć żadnego miejsca na podium, ale mimo to bawiliśmy się naprawdę dobrze. Po konkursie czas umilił nam zespół ludowy Folk Banda z Pałacu Młodzieży w Olsztynie.
Zapraszamy na wstawki. No i co? Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć!